Witam w dzisiejszym odcinku, z tej strony Saztan i dzisiaj gramy w TNT Run, tak. Już zaczęło się. No i zobaczymy, czy to wygram, chociaż wątpię. No już na drugi poziom spadłem przez te moje lagi. Na TNT Run mam wielkie lagi, nie wiem czemu. A na innych nie. Dlatego, bo tu jest tym więcej graczy na dole, tym mam większe lagi. I to mnie trochę właśnie zadziwia. Dobra, więc tak. Ja spróbuję to jakoś wygrać, chociaż wątpię. No i ogólnie to ja raczej tego nie wygram. No już kolejny poziom na dół. I kolejny poziom na dół. Ile jeszcze klocków? To jest ostatni. A to jest... To przegram za chwilę. Ale spróbuję jakoś to wygrać. Raczej nie. Mówię wam, że raczej przegram. Mam małe szanse, że wygram. A właściwie to nawet mogę to wygrać. Nie, już właściwie nie wygram. A może? LOL. Nigdy tak dobrze nie skakałem. Dobra. To tyle w tym odcinku. Żegnam was.